Siemandero, kolanero, ja jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale z Wojanowic na Craft M C. No i moi drodzy, uwaga, uwaga, w tym momencie sobie wbiłem na serwa i uznałem sobie, kurde, akurat totalnym przypadkiem, nie wiedząc czemu na serwerze jest mój najlepszy ziom, czyli Kubalonka. I tak sobie pomyślałem, kurde, to jest osoba, która zrobiła dla nas za może i kupę pieniędzy naprawdę olbrzymią fabrykę wojanków, więc w tym odcinku czas najwyższy, aby to w końcu wykorzystać. Prosiłem go, żeby była tak tajna, żeby nawet ja nie miał pojęcia, gdzie ona jest. No i moi mili, aż do niego musiałem napisać, że mnie tutaj tepnął, co nie? No i słuchaj ta, słuchaj ta. Ja na tą fabrykę to wydałem, kurde, nawet nie mam pojęcia ile, ale coś pokroju miliona, nawet teraz nie pamiętam. Ale czekajcie, ile on ma w ogóle kasy? Balens Kubalonka. Myślę, że ma sporo. No kurde, to myślę, że ma chociaż połowę ode mnie. Więc moi drodzy, czas najwyższy, aby właśnie w tej fabryce zrobić największą produkcję, jaką widziała ona na żywo po prostu. Więc uwaga, uwaga, moi drodzy, czas najwyższy, aby ustalić taki po prostu przetarg, w którym po prostu będzie mógł zarobić sporo kasy, produkując dla mnie naprawdę kupę wojanków. Więc moi drodzy, czekajcie, czekajcie, więc teraz tak, żeby sobie tak to jakoś sensownie obliczyć, to nawet teraz jakoś może nawet włączę na odcinku kalkulator i sobie to policzymy. Ponieważ żeby kupić, moi drodzy, czekajcie, łza gasta, która jest potrzebna, żeby zrobić wojanka, kosztuje jakoś, kurde, nie wiem, z tysiąc dwieście, czekajcie. Gdzie to było? Łza gasta, łza gasta, łza gasta. Tu jej nie ma? Aha, to chyba będzie w jakiejś innej sekcji. Ej, nie wiem, widzowie, nie wiem, ale z tego co pamiętam, to było jakoś po tysiąc dwieście. Więc tak racjonalnie, moi drodzy, sobie z-, tak oszacujmy, że żeby zrobić jednego wojanka, musimy zabulić tak czterysta baksów, co nie? Więc uznajmy, że czterysta, e, razy, e, sto to byłoby, moi drodzy, czterdzieści tysięcy, co nie? Więc tyle musimy wydać, żeby zrobić wojanka. Ale, moi drodzy, to jest plus nasz czas, który musimy na to poświęcić. Więc co jeżeli znaleźćby osobę, która akurat by miała chwilę i by chciała zrobić większe pieniądze, bo uznajmy, że zamiast właśnie czterdziestu koła, dam mu za to na przykład sześćdziesiąt, ponieważ wspieram polskich przedsiębiorców i <laughs> trzeba wesprzeć także mojego zioma. Więc zróbmy sobie teraz właśnie bardzo jakieś tabliczki i czas najwyższy, aby go o tym poinformować, że mam dla niego propozycję, która nie jest do odrzucenia. Więc zacznijmy tak prosto, moi drodzy. E, jedna skrzynia ma dwadzieścia siedem slotów, czyli tak uznajmy tak już, e, nawet jakoś tutaj bardziej szacunkowo, że cała skrzynia ma sześćdziesiąt slotów. Tak już sobie załóżmy, no wiadomo, że brakuje paru sztuk, ale okej, sześćdziesiąt slotów. Więc tak można powiedzieć, że, e, dwie duże skrzynie, no to jest kurde około stu dwudziestu sztuk wojanków, co nie? Dobra, więc tak podsumowując, moi drodzy, to ja bym chciał takie trzy duże skrzynie wojanków, więc obliczmy sobie dokładnie, ile to by nas kosztowało, to się to, to sobie sami robili, więc czterysta sobie policzmy właśnie mniej więcej, e, dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia to byłoby czterdzieści osiem tysięcy. Wiecie co? Zaszalejmy, zaszalejmy. E, ile, czekajcie, e, ile pieniędzy byś chciał za Wyprodukowanie, tak to właśnie ładnie, jakoś ładnie ujmiemy, za wyprodukowanie czterech dużych skrzyń wojanków. Biorąc pod uwagę, że taka e, produkcja kosztowałaby około osiemdziesiąt ka. Dobra, więc powiedzcie mi, co by za to wziął? Dobra, jaka e, kwota dla ciebie? Proszę, rozsądna. No bo kurde, to się nie oszukujmy, że nie dam mu, wiecie, dwustu koła, znaczy może dwieście by przeszło, ale nie dam mu trzystu koła, za to mnie czegoś to kosztuje osiem dych. No wiadomo, że to kosztuje też czas, ale no kurde, widzowie, to chodzi o to, żeby ziomek sobie miał okazję, żeby zarobić kasę. Tu głównie o to chodzi w ogóle, czekajcie, mam już kit spawner, kit spawner, oj! E, nie, to chyba było kit spawner. Oj, moja ranga elita daje swoje, co nie? <clears throat> Ona daje swoje. Kit klucze jeszcze sobie weźmy. O kurde, Elvisoo, Elvisoo. Nieźle, moi drodzy, więc teraz czekajcie. Jak da coś pokroju jeszcze dwieście kafli, to jestem w stanie, chociaż nie, no kurde, ile to byłoby czasu, żeby te wszystkie stoły alchemiczne nastawić. Szczerze, moi drodzy, no gdybym to dał trzysta kafli, bo to jest takie, kurde, po prostu, wiecie, to jest takie męczące. Wojanki to ekskluzyw towar, więc rozsądnie <laughs> myślałem, biorę półtorej miliona. <laughs> O kurde, dobra, czekajcie, aż mu napiszę, aż mu napiszę. E, właśnie powiedziałem na odcinku, że więcej e, niż, <laughs> więcej niż trzysta K się totalnie nie opłaca. X D. <clears throat> Dobra, ale że cię lubię, ale że cię lubię, daję czterysta pięćdziesiąt ka. <laughs> Okej, okej, moi drodzy, okej. Ja go lubię naprawdę, ja chcę, żeby sobie zrobił kasę, bo on to i tak wyda na jakieś dobre rzeczy. Naprawdę, ej, ej, co? Nie podoba ci się? Nie podoba ci się, synek? Nie podoba? Nie podoba się kasa? To jest jedna <clears throat> czwarta tego, co masz na koncie. Chciałem cię oskamować, ale masz więcej niż dwa I Q niestety, niech ci będzie. No i Essa, moi drodzy, Essa, dobra. Okej, to nawet mu teraz napiszę, moi drodzy. Oj, to było niechcący, to było niechcący. Daję ci zaliczkę dwieście ka, e, reszta e, po e, wykonaniu. Tak mu napiszmy, a jak skończysz, to schowaj w e, safe e, miejscu. E, I daj wskazówki, jak tam trafić S. No więc moi drodzy, Pay, Kuba Lalonka dwa zero zero raz dwa trzy. Nie mylmy się niechcący, bo to teraz były jakieś topy. Dobra, więc szczerze, moi drodzy, to jest totalnie uczciwy deal, no bo sobie pomyślcie, ile on by musiał spędzić czasu, że skoro spójrzcie, skoro z jednego stołu alchemicznego macie możliwość, żeby zrobić trzy wojanki, co nie? Trzy wojanki, no to kurde, Nie oszukujmy się, to jest dość mało, ok? Więc e, żeby serio poświęcić aż tyle czasu, aby zrobić tego kilka skrzyń, to gość musi spędzić dosłownie parę godzin na serwerze. No kurde, jestem też w ogóle ciekawy, jak to skończy, że mi dał informację, ile to robił, bo naprawdę to czuję, że to może być naprawdę du dużo czasu, ale dzięki temu, moi drodzy, będziemy już mieli taką po prostu tego produktu, będzie tego taki zapas, że będziemy mogli handlować wojankami ile wlezie, więc wtedy, moi drodzy, możemy nawet sobie otworzyć własny sklep, który jest tylko i wyłącznie pod wojanki, ponieważ wiecie chyba, że aktualnie czekam mam tutaj spory monopol, więc co gdyby właśnie, moi drodzy, ze sklepu wojanka zrobić sklep z wojankami? Chociaż, kurde, jakiś pomysł to jest, moi drodzy, więc nie wiem, czy nam to jakoś fajnie wyjdzie, ale no kurde, dałem mu już tutaj dwieście kafli. W ogóle też mój taki sposób na kasę najlepszy jest taki, że na rynku te klucze, one są pikantnie drogie, ok? Żeby kupić epicki klucz na skrzynkę, moi drodzy, często ludzie płacą czterysta koła za jeden klucz, co nie? Więc ja sobie po prostu robię tak, rynek sell, daję sobie takie na przykład dwa klucze za trzysta czterdzieści dziewięć tysięcy i to po prostu schodzi w sekundę, więc dzięki temu, moi drodzy, wujek Elvisa ma jakąś kaskę, więc moi drodzy, rynek sell też właśnie jakiś można oprymy za sto sześćdziesiąt na przykład dziewięć, też taki myślę, że good deal, więc moi mili, po prostu w tym momencie subujcie kanał i bądźcie właśnie na, na naszym kanale na bieżąco, żeby was nie minęły nowe odcinki z Wojanowic, no i mordo, wbijaj na Craft M C i graj wspólnie z nami w najlepszy skyblock w Polsce, najnowszej wersji Minecrafta, więc moi mili, ja byłem Elvisoo, to był Wojanek, a teraz czekamy na nową produkcję, żeby rozpocząć największy handel, największy wolny rynek w historii Wojanowic, więc moi mili, ja wam bardzo dziękuję, byłem Elvisoo, siemanowa, eluwa oraz największe, przeolbrzymie i najpotężniejsze, jak zwykle od sześciu lat. Yo!